Garść ciekawostek o Gilmore Girls, czyli kochanych kłopotach. Milo, czyli serialowy Jess, i Alexis, czyli Rory spotykali się w prawdziwym życiu przez ponad trzy lata, stąd widoczna na ekranie prawdziwa chemia pomiędzy nimi. Ich rozstanie zbiegło się z ostatnim występem Milo w szóstym sezonie. W serialu kilkakrotnie wspominany jest hit z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku Dirty Dancing. Kelly Bishop, czyli Emily Gilmore, gra w tym filmie matkę głównej bohaterki. Pokazywany w serialu dom Sookie jest w rzeczywistości tyłem domu Lorelai. To ten sam dom, a aby łatwiej to zobrazować, przód domu Sookie to ta sama weranda, na której Jess pił piwo, gdy odwiedzał główne bohaterki po raz pierwszy na kolacji zapoznawczej. Producenci robią ukłon w stronę tego faktu w odcinku pierwszym sezonu trzeciego, kiedy Lorelai pokazuje Rory skrót z ich domu do Sookie. Dom ten był wykorzystywany w wielu innych filmach oraz serialach, między innymi w Słodkich Kłamstewkach. Ze względu na szybkie tempo wypowiedzi w programie, przeciętny scenariusz odcinka miał średnio osiemdziesiąt stron, w przeciwieństwie do czterdziestu pięciu w przypadku innych, klasycznych seriali. W sto pierwszym odcinku, czyli odcinku czternastym piątego sezonu wyświetlany jest czarno-biały film z lat trzydziestych, który Lorelai komentuje słowami „rozmawiali szybko”, w oczywisty sposób nawiązując do specyfiki scenariusza Kochanych Kłopotów. Chłopak Lane, czyli Dave, którego grał Adam Brody, w dwa tysiące trzecim opuścił plan, ku rozczarowaniu fanów na całym świecie, aby zagrać rolę w serialu Życie na fali, którego akcja rozgrywa się w Kalifornii. Uważa się, że był jednym z najlepszych chłopaków z całej serii, ale wielu całkiem słusznie twierdzi, że wynika to tylko i wyłącznie z krótkiego stażu tej postaci, przez co nie mogliśmy zobaczyć całego spektrum jego zachowań, w tym tych negatywnych, które na pewno pojawiłyby się w scenariuszu. Z tego samego powodu pożegnaliśmy się z Chadem Michaelem Murray, czyli aktorem grającym Tristana, który opuścił serial najpierw chwilowo, aby wystąpić w Jeziorze Marzeń, a następnie na stałe po otrzymaniu roli w kultowym One Tree Hill. Dzięki temu, na podstawie jego postaci mogliśmy poznać Logana, ponieważ docelowo to Tristan miał być Loganem Rory w koledżu, co potwierdziła sama producentka, dodając, że na koniec tej podróży Rory będzie odzwierciedlać Lorelai i zajdzie w ciążę zaraz po ukończeniu Yale, co jak wiemy nie wydarzyło się w oryginalnej serii. Co naturalnie prowadzi nas do znienawidzonej przez wielu kontynuacji, czyli Kochane Kłopoty, Rok z życia. Amy Sherman-Palladino, producentka, z racji braku porozumienia z wytwórnią nie brała udziału przy tworzeniu finałowego, siódmego sezonu serii. Do tej pory ma o to żal i nie pogodziła się ze scenariuszem ostatnich odcinków. Doprowadziło to do absurdalnych sytuacji w nowej odsłonie serialu i niezgodności fabularnych, ponieważ Amy postanowiła zignorować większość wydarzeń z ostatniego sezonu i tworzyć nową historię w sposób, w jaki chciała zakończyć tę oryginalną. Efektem są niskie oceny roku z życia i rozgoryczenie fanów, którzy przez lata wyczekiwali kontynuacji historii.
W pierwszym nagranym pilocie serialu rolę Suki grała Alex Borstein, a Deana Nathan Wetherington. Dopiero po zaakceptowaniu serialu przez stację sceny z nowymi aktorami zostały nagrane ponownie, ale w internecie wciąż można znaleźć niewyemitowany nigdy w telewizji pierwszy odcinek, który powstał na początku dwutysięcznego roku, czyli prawie dziesięć miesięcy przed oficjalną premierą Kochanych Kłopotów. Rory uwielbia czytać i nie wyobraża sobie życia bez książek. Kocha książki, każdy gatunek i prawie każdego autora i autorkę. W całym serialu scenarzyści nawiązali i wymienili tytuły trzystu trzydziestu dziewięciu książek. Link do pełnej listy wrzucę Wam w opisie filmu. Czy Rory zainspirowała Was do zapoznania się z którąś pozycją? Po emisji pierwszych odcinków serialu ludzie zachwyceni byli niesamowicie naturalną chemią Lorelai i Rory w relacji matka-córka. Okazało się, że to przyciąganie wynikało z tego, że dla Alexis rola Rory była pierwszą, którą grała na dużym ekranie i nie orientowała się ona, gdzie ma iść, gdzie się zwrócić i gdzie się ustawić tak, aby kamera dobrze ją nagrała. Lauren najczęściej łapała młodą aktorkę za ramię, aby kierować się po planie zdjęciowym, co fani odbierali jako wyjątkową zażyłość bohaterek, które grały Bledel i Graham. W wywiadach Graham śmiała się, że to nie jest chemia, że ona po prostu szarpie Rory, aby ta poprawnie się poruszała. Kierownictwo castingu zabiegało o Lauren Graham od początku procesu poszukiwań, ale była ona zaangażowana w inny program w N B C. Tydzień przed zdjęciami nadal nie udało im się obsadzić Lorelai, więc i tak zaprosili Graham na przesłuchanie. Sherman Palladino obsadziła ją tego dnia w nadziei, że drugi jej program zostanie odwołany, co wkrótce nastąpiło. Później wyjaśniła, jak Graham spełniła wszystkie kryteria, których szukała, mówiąc: Lorelai to cholernie trudna rola. Musisz być zabawna, musisz mówić naprawdę cholernie szybko, musisz być seksowna, ale nie strasznie seksowna. Musisz być silna, ale nie w stylu nienawidzę mężczyzn. Graham i Bledel, czyli Rory, poznały się dopiero dzień przed nakręceniem odcinka pilotażowego. Liza Weil początkowo brała udział w castingu do roli Rory, jednak od początku było wiadome, że jej nie otrzyma. Sama aktorka natomiast tak bardzo spodobała się producentom, że rola Paris powstała specjalnie dla niej. Keiko Agena, która grała Lane, miała dwadzieścia siedem lat, kiedy serial miał premierę. Aktorka bardzo żałowała, że drogi jej bohaterki tak rzadko przecinały się z Paris, ponieważ chciała, aby obie te dziewczyny zaprzyjaźniły się w serialu. Zespół Lane nazywa się Hep Alien i jest to anagram imienia i nazwiska Helen Pye, przyjaciółki producentki, na której postać Lane była wzorowana. Make Your Wish, twój ezoteryczny sklep. Świece, kadzidła, bransoletki i wiele, wiele innych magicznych produktów.
Piosenka przewodnia serialu została po raz pierwszy wydana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, czyli prawie trzydzieści lat przed pierwszą emisją programu. Na potrzeby programu piosenkarka zmieniła część wersów, ponieważ uznała niektóre z nich za przestarzałe lub niepoprawne politycznie, a poza tym chciała, aby piosenka bardziej nawiązywała do relacji na linii matka-córka. W dwa tysiące trzecim roku w Wielkiej Brytanii Kochane Kłopoty po raz pierwszy wyemitowano w stacji Nickelodeon. Pokazano wtedy tylko pierwsze trzy sezony, z odcinkami zredagowanymi pod kątem treści, a niektóre z epizodów, jak na przykład The Big One, czyli ten, w którym Paris dowiaduje się, że nie została przyjęta do Harvardu, zostały całkowicie pominięte. Sezony od czwartego do siódmego zostały nakręcone i wyemitowane w panoramicznym formacie H D. Płyty D V D zostały jednak mimo wszystko wydane w przyciętym formacie szesnaście na dziewięć, ponieważ producentka Amy Sherman-Palladino nie lubiła formatu panoramicznego. W Teksasie istnieje zajazd o znanej nam nazwie hotelu Sookie i Lorelai Dragonfly Inn, który posiada nawet takie samo logo jak w serialu. Właściciele po latach po zakończeniu produkcji w dwa tysiące osiemnastym roku kupili stary budynek i przekształcili go na wzór tego serialowego, tworząc z niego pięciogwiazdkowy hotel, w którym nocleg możemy zarezerwować chociażby na booking kropka com. Lubicie Kochane Kłopoty? Oglądaliście Rok z życia na Netflixie? Dajcie koniecznie znać w komentarzu.